Cześć, witam Was serdecznie już w kolejnym odcinku cyklu logo Stalowego Kanału. Dzisiaj zajmiemy się literą L oraz O. Wykonamy dwie, a w zasadzie trzy litery, ponieważ litery L wykonam w ilości dwóch sztuk z uwagi na to, że w drugim członie Stalowego Kanału, w drugim członie tego loga będzie litera E, która powstanie właśnie po modyfikacji. Po dołożeniu kształtownika jednego do litery L będziemy mieli literę E. Także wykonam dwie litery. Podobnie było z literami A. Wykonałem je trzy sztuki naraz, z uwagi na to, że przez taki sposób wykonania zaoszczędziłem mnóstwo czasu, ponieważ czas na ustawianie maszyny, yy, wyliczanie kątów, zawiercanie, trasowanie, te wszystkie czynności były powtarzane yy, naraz, także nie traciłem dodatkowo czasu i stosunkowo rozbijając ten czas na stworzenie tych liter, na pewno wykonując każdą z osobna, dużo więcej czasu bym potrzebował na ich wykonanie. Ok, a ja już nie przedłużam. Mam materiał przygotowany, za chwilę przystąpimy do wiercenia, nitowania oraz spawania, a w wyniku czego powstanie litera L.
Whether leaves they fall or grow, they inspire all the choices I may know. The colors need not be in bold. I'm immune to style and all its unknown glow.
Dwie litery już mam gotowe, są to litery L. W pierwszej literze, tej, która nie będzie już modyfikowana, przeciąłem jeszcze ten profil i połączyłem ośmioma nitami, aby wprowadzić jeszcze nieco nitów w tą literę, żeby nie było za skromnie. No nie ma tu może fajerwerków, ale też prosta litera, trudno coś więcej od niej wymagać. Druga litera jest bez nitów, z uwagi na to, że tutaj będzie jeszcze fragment, który przerobi tą literę na literę E. Bierzemy się w tej chwili za tą modyfikację.
Everyone being everyone, I always forget where I belong. I faded into every shape. Now I believe in heartbreak. I'm trying hard to walk alongside. You know I like to use my own eyes. You know I got bricks in my soul, and I can feel it when they glow. Am I even on the train? Are the ashes in the wake? Is there anything left to break? Am I even on the train? Am I any less insane? Are the ashes in the wake? Is there anything left to break? Closing in, the flag is hung. I feel my feet under the gun, circling over the trees. Baby, can you hear me? Now I know it's not enough time. It's passing like the desert goes by.
Rising to the top of the mountain. Everyone, am I even on the train? Are the ashes in the way? Is there anything left to break? Am I even on the train? Am I any less insane? Are the ashes in the way? Is there anything left to break? The water doesn't feel the same anymore. I walk back to the evergreens where I was born. Lay down, lay down, lay down, lay down, and lay down, and lay down, and lay down, and lay down. Am I even on the train? Are the ashes in the way? Is there anything left to break? Am I even on the train? Am I floating away? Am I even on the train? Am I floating away?
Temat litery L oraz E uważam za zamknięty. Te litery już są gotowe, zostały skrócone o pięćdziesiąt milimetrów, czyli jak widzicie, każda z liter tego loga jak na razie ma szerokość trzysta, litera L ma szerokość dwieście pięćdziesiąt L, ale również litera E ma szerokość dwieście pięćdziesiąt milimetrów, ponieważ kształt tej litery, y, kłócił się z całością tych liter, nie wyglądało, nie nawiązywało wymiarowo kompletnie. Dopiero po przycięciu, przyłożeniu zaczyna to logo za-, fajnie wyglądać. Oczywiście liczę się z tym, że po ułożeniu już kompletnego, całego tego loga jeszcze mogą być pewne modyfikacje. Natomiast zostawiam to na razie na takim etapie, będziemy widzieć, jak to będzie wyglądać w późniejszym czasie. W tej chwili przechodzę do litery O. Nieco przyspieszymy ten materiał, żeby ten odcinek nie zrobił się znów nie wiadomo jak długi. Do wy-, zwymiarowania detali pod literę O użyję litery S, ponieważ obrys zewnętrzny tej litery jest dokładnie taki sam. Będzie dokładnie taki sam jak i litery O, czyli wszystko wymiarujemy na podstawie tej litery. Wymiary, kąty znamy. Kąty znamy, bo to są kąty dwadzieścia dwa i pół stopnia, połowa z czterdziestu pięciu, bardzo proste. Natomiast wszystkie szerokości już mamy tu na tej literze, możemy się na niej bazować. Myślę, że ułatwi nam to i usprawni nieco pracę.
Where am I gonna be when the corner of my world kicks up? How am I gonna sleep when my dreams turn into dust? But I don't wanna lose myself, I'm gonna die. Guess I'm counting on one last beautiful surprise. Change my bones, give me love and fire alone. Change my bones, give me love alone. Angel in the sun, baby, nothing gonna keep me away. Devil's on the run, but he gonna come back someday. I will climb the mountain and I'll tell you if the levee breaks. Did you ever dance to the sound of the pouring rain? Change my bones, give me love and fire alone. Change my bones, give me love alone. Change my bones, give me love and fire alone. Change my bones, give me love alone. Change my bones, give me love and fire alone. Change my bones, give me love alone. Change my bones, give me love and fire alone. Change my bones, give me love alone.
Yeah. You gotta spin, shout, let it all out. Oh. Twist, groove, making a move. Well, feeling the heat and looking for fun. So turn it on up till the jukebox jumps.
Litera O już jest gotowa i napis zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. Pozostało jeszcze dwie litery, aby dokończyć pierwszy człon loga Stalowego Kanału, W oraz Y, czyli jeszcze zajmiemy się dwiema literami i pierwszy człon mamy gotowy. Jeżeli chodzi o drugi człon, już mamy trzy litery gotowe, także już naprawdę niewiele pozostało, aby zakończyć ten projekt. Oczywiście jeszcze zejdzie czasu, aby to yy, przykręcić na ścianę. Mam fajny pomysł, zobaczycie w swoim czasie. Natomiast jest to już pomysł, który będzie realizowany z filmu podczas montażu tego loga. Litera L, E oraz O już są gotowe i materiał na dzisiejszy odcinek został wyczerpany. Kolejne litery to kolejne odcinki, na które już Was dzisiaj zapraszam. Zapraszam Was również na grupę facebookową oraz na Instagrama, wszystkie linki w opisie pod filmem. Ja już z Wami się będę żegnał. Łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Do zobaczenia. Cześć!